Jesteśmy w miejscowości Góra Świętej Małgorzaty w gospodarstwie pana Pawła Gorącego.
Paweł Gorący z Góry Świętej Małgorzaty. Prowadzę gospodarstwo rodzinne o powierzchni tam dwanaście z hakiem. Głównie bazuję na produkcji warzyw wczesnych pod tunelami. Jest to liczba około stu tuneli ósemek. Głównie produkuję kapustę i kalarepę, odmiany z firmy bejo.
Przygotowaliśmy dla Państwa kilka odmian warzyw wczesnych, również kalarepy. Jedną z takich odmian, którą chciałem Państwu zarekomendować, jest, jest odmiana Korist. Tutaj na tym poletku z sadzenia dziewiętnastego lutego. Proszę zwrócić uwagę na niesamowite wyrównanie tej odmiany. Jest to odmiana do produkcji super wczesnej, ale nie tylko. Jest to odmiana na tyle uniwersalna, że możemy ją produkować przez cały okres wegetacji. Bardzo ładny, seledynowy, jasny kolor, lekko spłaszczone główki. Odmiana charakteryzuje się brakiem tendencji do łykowacenia wnętrza.
Witam Państwa serdecznie, Wojciech Kopeć, firma Yara Poland. Jesteśmy w Górze Świętej Małgorzaty. W tym momencie w tle widzimy tunel z kalarepą. Folia była zdjęta w pierwszych dniach maja. Omówię kilka aspektów nawożenia. Dawkowanie nawozów, może w troszkę takim aspekcie, z którym się nigdy nie spotkaliście. cztery gramy Yara Mila Complex, cztery gramy nitromagu i pięć gram nitraboru. Ten już będzie pogłównie. To są dawki w ujęciu ilości nawozu na jedną roślinę. Kalarepa w tunelu, uprawa w zagęszczeniu ponad sto tysięcy sztuk na hektarze. Jakbyśmy to przeliczyli i te realne dawki, to jest po pięćset kilogramów kompleksu, pięćset kilogramów nitromagu i sześćset kilogramów pogłównie, w tym przypadku pod koniec marca nitraboru w ujęciu na jeden hektar, czyli to są te wartości, które, z którymi się spotykamy. Z nitraborem wspomnę o dwóch aspektach. Nawóz, który przeciwdziała infekcji kiły kapusty, zwiększa naturalne mechanizmy obronnościowe rośliny przed infekcją kiły, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, W przeciwieństwie do saletrzaków, do saletr amonowych nie mamy problemów z fitotoksycznościami. Jest to saletra wapniowa z borem, to znaczy praktycznie nie ma formy amonowej, która jest fitotoksyczna, stosowana w większych ilościach w tunelach, w szczególności przy chłodnej wiośnie, gdzie nie możemy robić wentylacji. No to przy saletrze amonowej to normalnie czuć w powietrzu ten ulatniający się amoniak. Przy nitraborze nie ma takiego problemu. Można to sobie w szybki sposób zweryfikować, wziąć te pięć gram nitraboru na roślinę, podsypać roślinę, wrzucić w kąt liścia, zwrócić uwagę, czy wychodzą jakieś fitotoksyczności, czy nie, do czego gorąco namawiam. Dobra dieta wpływa na naszą odporność. Nawozy to jest dieta dla roślin. Rośliny dobrze odżywione to nie tylko dobry plon dla rolnika, pożądana jakość dla oka kupującego, ale także wysokie wartości biologiczne tego, co później włożymy sobie na talerz i będziemy spożywać, dzięki czemu będziemy zdrowsi.